Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie <clears throat> w dzisiejszym odcinku i zapraszam Was do oglądania trochę innego, że tak powiem, no, programu, jeśli tak mogę nazwać. Więc tak, wcześniej był to kanał, który nazywał się Kuchnia Kasi. No i oczywiście gotowaliśmy i tak dalej, i tak dalej. No tam nakręciłam no, ponad 150 chyba odcinków, za co chciałam Wam przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować, za to, że byliście ze mną przez tą całą oglądalność, za wszystkie polubienia, za wszystkie komentarze. No, także bardzo serdecznie Wam dziękuję. Ale tak, przestałam nagrywać i tak uważam, że po prostu no, jestem Wam winna jakieś wyjaśnienie, bo nie pojawiam się już od powiedzmy 2 miesięcy, ale jestem, żyję, <laughs> no i mam się dobrze. Szybko tylko opowiem Wam, żeby usprawiedliwić moją nieobecność. Więc tak, w okolicy świąt zachorowałam na taką dość poważną grypę. Nie był to chyba COVID, ja nie byłam w szpitalu, nie byłam u lekarza na żadnych badaniach, więc tak naprawdę nie wiem, czy to był COVID, czy nie, ale była to ciężka grypa, znaczy no bardzo, bardzo ciężka w przejściu. Więc po tej grypie pojawiły się, na podstawie diagnozy lekarza pojawiło się podejrzenie, że po tej grypie, którą przeszłam, no, że są powikłania. Powikłania te miały <clears throat> właśnie, odniosły skutek na bólu moich mięśni, kości, które też podczas tej grypy, jak chorowałam, to też bardzo na to cierpiałam. Więc no, pojawiło się, że niby powikłania. No więc tak, wzięłam jakieś tam różnego rodzaju zabiegi, zimno, ciepłe, trochę i właśnie leczyłam się zimnem, leczyłam się lampami ciepłymi. To nic nie pomagało, no jedynie co, no to tabletka przeciwbólowa, czego ja jestem wielkim przeciwnikiem. No, staram się nie używać w ogóle lekarstw, nie lubię brać. No ale, no i tak właśnie ciągnęło się poprzez różne, różne tam właśnie momenty, miesiące, aż do tej pory. Okazało się, znaczy miałam prześwietlenia, miałam różnego rodzaju badania, no więc ostateczna diagnoza zabrzmiała, że jest to obwodowe zapalenie nerwów, czyli poprzez przebytą tą grypę faktycznie pojawiły się, zostały powikłania i To zapalenie tych nerwów właśnie promieniuje na bóle mięśni i bóle stawów, znaczy w ogóle ogólnie kości. No więc dostałam leki, które mam nadzieję pomogą mi, bo niestety ból jest czasami tak straszny, że <laughs> no wręcz jest nie do wytrzymania, to znaczy dłonie czy tutaj łokcie, no to straszny problem utrzymać cokolwiek w ręce, no i ból w kolanach także. No więc tak tyle co o mojej chorobie. No ale do czego zmierzam? Nie nagrywam odcinków, ponieważ nie mam bardzo siły na to, żeby, bo jednak takie studio, <laughs> nasz studio, no ja to tak mówię w cudzysłowie, no studio za dużo powiedziane, ale żeby w ogóle stworzyć taki odcinek, no to wiadomo, potrzeba jakoś trochę coś przygotować, nie można tak nagrywać z marszu, przynajmniej <laughs> ja tak robiłam, że zawsze robiłam sobie taką scenerię, czyli układałam jakieś tam warzywa, jakieś tam, no tak, żeby to, co obejmuje kamera, żeby jakoś tam miało ręce i nogi, więc to oczywiście też wymagało pracy. No nie mam teraz na to. Potem trzeba było sprzątać, bo zabrudziłam wszystkie możliwe <laughs> w domu talerze. <clears throat> Przepraszam. Także wrócimy do tego na pewno, bo wiem, że podobało się, oglądaliście, że właśnie, no, że miło się te odcinki przyjmowały i była spora oglądalność. Nie chcę zmieniać kanału, bo wiem, że ciężko będzie na przykład znaleźć mnie teraz, jeśli na kanał będzie miał inną nazwę, a chciałabym, żeby jednak był właśnie pod tym tytułem Kuchnia Kasi i tylko to będą takie odcinki teraz kręcone trochę, tak jak zatytułowałam, z kuchni do pokoju. <laughs> Słuchajcie, więc tak, mam dla Was taką propozycję. Napisałam książkę już jakiś czas temu. Jest to książka na drewnianych kółkach. Nie pomyślcie sobie teraz, że po prostu tą książkę pokazuję Wam po to, żebyście ją kupowali. Książka prawdopodobnie już została sprzedana, tam może zostało jeszcze parę egzemplarzy. Można ją kupić w każdej księgarni w Polsce. Wiem, że też są i w bibliotekach w niektórych, chyba, nie wiem, w większych, w Warszawie, bodajże w Krakowie. Też jest w bibliotekach, także można też ją wypożyczać. Nie, ale nie chodzi tu, nie odbierzcie tego, że ja tutaj reklamuję. Po prostu, jak to wszystko połączyć w kupę, żebyście zrozumieli, o co mi chodzi. Więc chodzi mi o to, że teraz nie mam co robić, ponieważ nie pracuję, no bo niestety no z takim właśnie dolegliwością, jaką mam, no to nie mogę pracować tak w pełnym wymiarze godzin, więc tam teraz mam właśnie bardzo dużo czasu na to, żeby coś zacząć pisać albo nad czymś się zastanawiać i tak dalej. No więc, ale ta choroba, no, że tak mogę powiedzieć, dała mi strasznie dużo do myślenia i dużo przemyśleń. Zaczęłam się zastanawiać, dlaczego, jak to się dzieje, I szukałam oczywiście wszystkich możliwych terapii, tak jak już Wam mówiłam, ale nie tylko właśnie chemicznych leków, które można zażywać i wtedy tam jakaś ulga, ale szukałam też rozwiązania, gdzie to może mieć przyczynę we mnie gdzieś, czemu coś takiego się wydarzyło. A próbowałam różnego rodzaju właśnie takich warsztatów, gdzie tam można było dużo się nauczyć o rozwoju duchowym, gdzie można było na przykład dojść, dlaczego akurat taka choroba nas dopadła, a nie inna, jakie to ma podłoże psychiczne w naszej głowie, od czego to się wszystko zaczęło. No i takie warsztaty dały mi dużo, ale powiem Wam, do czego zmierzam. Najbardziej, z czego jestem zadowolona, <laughs> znaczy zadowolona po prostu pod ogromnym wrażeniem, jest medytacja, do której właśnie doszłam podczas tej mojej choroby. Zaczęłam medytować i chcę Wam powiedzieć, co naprawdę daje medytacja i co ja osiągnęłam, co ja przeżyłam dzięki medytacji. Jest to oczywiście, to nie mogę ja nic tak szczególnie nie mogę Wam powiedzieć o medytacji, bo mam naprawdę tak krótko do czynienia z medytacją, że nie jestem żadnym, broń Boże, ekspertem ani kimś, kto mógłby Wam coś tam doradzać. Mówię Wam tylko po prostu z mojej perspektywy, jak to wygląda, że zaczęłam medytować. Więc i znowu teraz <laughs> trudno mi jest Wam powiedzieć, o co mi chodzi. Chodzi mi o to, że doszłam właśnie w tej medytacji do takiego punktu, tak jakby początku siebie, czyli w tej medytacji zaczęły mi się przypominać takie właśnie momenty z mojego dzieciństwa. Tak jak sięgam pamięcią, no to nie wiem, może 4, 5 lat, coś takiego, bo pamiętam to bardzo dobrze i w każdym z moich tych właśnie spotkań z tym człowiekiem przewodzącym tą medytację, zaczęły mi pojawiać się właśnie takie obrazy z dzieciństwa, różne takie moje przygody, a że pochodzę ze wsi, więc tak jak już Wam tam w moich odcinkach opowiadałam ze wsi, więc są to ogromne pejzaże, krajobrazy, zieleń, kwiaty, prawda, to wszystko zaczęło do mnie wracać w takich jakby odcinkach, małych odcinkach, nie wiem, trudno można to nazwać jak bajka, jak coś, kiedy jestem właśnie w tym głębokim takim, właściwie można to nazwać, że to jest takie nic, bo tkwisz w czymś, właściwie nic oprócz tego nie ma. Dzięki temu właśnie udało mi się spotkać ze mną, odkryć w sobie małą dziewczynkę. I stąd teraz moje połączenie książki. Dlaczego chcę Wam czytać książkę?
A czy chcę, proponuję, dlatego że w tej książce właśnie ja kiedyś napisałam ją zupełnie w innym, że tak powiem, z innym zamierzeniem, a tak naprawdę okazało się, że gdzieś to we mnie było. Wiedziałam, że gdzieś coś tam jest, ale nie wiedziałam, jak do tego wrócić, więc na kartkach tej książki właśnie powracam. Jest tutaj 32 opowiadania z mojego właśnie dzieciństwa, ale też później takie różne, no, pierwsza miłość i tak dalej. Taki zbiór opowiadań. Nie jest to, to jest cieniutka książka na drewnianych półkach, tak jak już Wam mówiłam. 32 opowiadania, więc takie moje tam wspomnienia z dzieciństwa poprzez pierwszą miłość i tak to wszystko uchwyciłam w taką <laughs> całość w odcinkach. Moim marzeniem jest oczywiście to, żeby tą książkę kiedyś zrobić, bo ona jest taka w formie streszczenia, ale żeby właśnie ją rozbudować i żeby była tak niesamowicie pełniejsza, bogata właśnie w ten, no w obrazy, w pejzaże, tu jest opisane, ale nie jest aż tak, jakbym chciała. Nie wiem, czemu akurat tak napisałam, ale widocznie po coś tak to napisałam. Więc kochani, zapraszam Was do posłuchania jednego z moich odcinków. Jest to tytuł odcinka Do ogrodu poszłam i jest to jeden z moich właśnie opowieści z moich lat dziecięcych. I teraz właśnie takie momenty zaczęły pojawiać się w moich medytacjach. I do czego doszłam i jak to wszystko przewartościowałam w sobie i jak to wszystko skleiłam w wielką całość, opowiem Wam, jak przeczytam <clears throat> to opowiadanie. Więc zapraszam. Myślę, że Wam się spodoba. Posłuchajcie, a potem powiecie, czy Wam się podobało. Do ogrodu poszłam. Promienie słońca ledwie przebijały się przez zieleń, która opanowała świat. Jabłonie, grusze, porzeczki, agresty i śliwy, krzaczki porzeczek czerwonych, żółtych i śmiesznych czarnymi oczkami patrzyły na mnie. Jabłka turlały się z górki na pazurki, pszczoły miały pełne ręce roboty. Nie mogłam znieść tej zieleni trawy, tego zapachu, aleja drzew, wyścielona zielonym dywanem. Mogłabym być tam wieczność. Zaczarowany ogród? Drzewa takie pobielone, śmieszne, pokręcone, a jabłonie nie miały już siły utrzymać jabłek. Szłam, jakbym była z betonu. Małe nóżki chciały biec, dotykać wszystkiego, całować, kosztować, wymazać się truskawkami, poprzeganiać motyle, turlać się po zielonym dywanie. Dlaczego? Dlaczego ten ogród nie jest taki, jaki go sobie wymyśliłam?
Widziałam go tylko z okna i wyobraziłam sobie, jak tam jest pięknie. Chciałam podskoczyć, zaśpiewać swoją piosenkę, zerwać choć kilka malin. Zabrałam też skakankę. Kokardy nie pasowały teraz do kucyków. Dom ogromny i zimny, pełno pokoi, mebli dziwnych jakichś, wszędzie koronkowe serwetki, figurki. Stara kobieta krząta się po domu i pilnuje, aby nic się nie zbiło. Usiadłam cała ze strachu nieżywa. I cisza. I tylko tyk, tyk, tyk. Co zrobić ze skakanką, z moimi zabawkami, co miałam w zawiniątku? Wianek ze stokrotek już mi prawie usychał, kamyczki nie miały blasku. Gliniane miski, a w nich zupa. Wyprostowana siedziałam i czekałam grzecznie. Przecież nie lubię tej zupy! Ale nic nie powiedziałam, bo się bałam. Nie stukałam łyżką, a ten tykacz tylko tyk, tyk, tyk. Nie miałam odwagi nawet oddychać. Koronki, makatki były wszędzie, a w domu zgoda panuje wciąż, gdy pomaga żonie mąż i mąż grający na gitarze. Ogromna kuchnia. Jak można było się tam poruszać? Ściskam rąbek mojej sukienki, zawstydzona, że mam taką sukienkę, że mam takie kokardy. Chodził po pokojach i stukał laską. Nie chciałam podnieść głowy, aby go nie zobaczyć. Nie mogłam odejść od stołu, bo nie zjadłam. Kiedy wyzdrowiejesz? Chcę być z tobą. Pleść wianki ze stokrotek, biegać boso i doglądać małe kotki. Ciągnęłam cały mój tobołek ze sobą. Nikt nawet nie zauważył, że zniknęłam. Usiadłam przed sienią. Ciebie nie było, kotów też. Drzwi od sieni były zamknięte. Modliłam się, abyś tylko wyzdrowiała. Łzy dusiły mnie. Przecież nie możesz tak po prostu chorować. Skuliłam się pod sienią i przytuliłam do siebie ten wianek, co mi zrobiłaś z rumianków. Ten straszny dom przestał istnieć. Wyzdrowiałaś! Choć nie miałaś siły i byłaś słaba, byłaś ze mną. Ja biegałam po naszym ogrodzie i mogłam przeganiać motyle, a ty co dzień byłaś zdrowsza. Czesałam ci włosy, bo rękę miałaś niewładną. Przynosiłam ziemniaki z piwnicy, z której ledwie mogłam się wygramolić. Znów kwiaty zakryły nasze maleńkie okienka i koty tak pachniały siankiem, a moje kokardy we włosach pasowały. Kuchnia pachniała tak cudownie. Pajdę chleba ze śliwkami mi dałaś, a ja śpiewałam i biegałam. Wymyśliłam sobie nawet kilka moich przyjaciółek. Zawiązałam skakankę przy skobelku drzwi i śpiewałam. Ubierałam się w twoje sukienki, które były w motyle. Wskakiwałam w kałuże i całowałam cię, a ty mówiłaś: moja trzpiotka, już nigdy nikomu cię nie oddam. Obiecujesz?
Że już nigdy nie zachorujesz i nikomu mnie nie oddasz? Obiecała, ale nie dotrzymała słowa. Mam to wszystko blisko. Mam ten mały domek i mam ogromny ogród miłości. I mam Ciebie. Tak, kochani, to jest właśnie jeden z odcinków z mojej książki. I teraz powiem Wam, do czego właśnie doszłam, <clears throat> czytając robiąc tą medytację i właśnie odnosząc się do tego kawałka tej mojej książki. Zobaczcie, mała dziewczynka, pewna siebie, wesoła, radosna, no takie maleńkie cudo biegające po świecie. Zostaje oddana pod opiekę ciotki. Ciotka, kobieta bardzo zimna, z zasadami, jej mąż jakiś wojskowy człowiek, na sam jego widok można było zemdleć, takie wąsy podwijane, siwe, w szarym garniturze z laską chodził po mieszkaniu, strasznie go się bałam. A ciotka pilnowała, żebym nic nie dotykała, różne tam były figurki, tak jak opisuję. No więc dom, ogromna różnica między moim domem, gdzie się wychowywałam, a tym domem ciotki. Małe dziecko zostaje tam bombardowane już w tak młodym wieku, zostaje już oceniane, wmawiane zostaje temu małemu dziecku, że nie wypada się śmiać, nie wypada tańczyć ani śpiewać, dotykać, nie wolno było nawet mi chodzić po trawie. No Boże, trawa się zniszczy po prostu jak się chodzi po trawie. Nie mogłam spróbować <laughs> truskawki, porzeczek. Ogród był ogromny, ogromny i piękny. No, z perspektywy małego dziecka no, był kolosalnie wielki. Teraz jak sobie to wspominam, na pewno też był, już go nie ma oczywiście, na pewno był duży, ale w mojej wyobraźni to był ogród zaczarowany, cudowny. Zostałam tam po prostu sprowadzona na ziemię, na złą ziemię, bo byłam oceniana, że mam, ja się wstydziłam, że mam spódniczkę za krótką, że mam kokardy, które takie były piękne. Mama mi to wywiązała we włosach, takie czerwone, wielkie kokardy, ja się tego wstydziłam i zobaczcie, do czego zmierzam. My rodzimy się na tym świecie cudowni, nieskazitelni, czyści i w pewnym momencie świat zaczyna nam narzucać, zaczyna nas oceniać, zaczyna nam zwracać uwagę ludzie, reklamy, telewizja, wszyscy nas bombardują dookoła i mówią nam, że To nie wypada, nie umiesz, nie potrafisz, ja nie będę się z tobą bawić, nie pasujesz do naszego towarzystwa, nie pasujesz, nie umiesz śpiewać, nie umiesz tańczyć. I z dnia na dzień zostajemy tak stłamszeni, że w pewnym momencie próbujemy, już nawet nie wiemy, kim jesteśmy. W pewnym momencie próbujemy się dowiedzieć, czy to jeszcze ja? Przebieramy się, przybieramy najrozmaitsze <clears throat> maski, które tak naprawdę nam w ogóle nie pasują. Zmieniamy kolor włosów, przyklejamy sztuczne paznokcie, powiększamy piersi, zmniejszamy usta, chodzimy na siłownię, kupujemy ciuchy zupełnie niepotrzebne nam, nie wiadomo po co i dlaczego, żeby tylko komuś dorównać, żeby poczuć tą od kogoś pochwałę, że o, jesteś cool, <laughs> wyglądasz. No, nie tędy droga. Więc właśnie do czego zmierzam ciągle, do tego, że medytacja, moi kochani, uwierzcie mi, ona pozwala znaleźć w sobie to dziecko, to zagubione dziecko. Ja właśnie uświadomiłam sobie, że tą wesołą, rozbawioną i radosną dziewczynką jestem właśnie ja. Jak dziwnie i trudno jest się spotkać ze sobą po tylu latach, kiedy tak naprawdę to dziecko zostawione było, nie otaczane miłością, po prostu niekochane, gdzieś stłumione w środku. Więc pytam, kim jestem? Kim jestem? I medytacja mnie dała na to odpowiedź. Moje takie przesłanie jest, nie pozwólcie być plasteliną w rękach kogoś, kto chce ulepić sobie po prostu Was na swój wzór, na swoje podobieństwo albo dla swoich potrzeb. Ja miałam takie doświadczenie, gdzie właśnie byłam plasteliną w rękach kogoś, kto lepił ze mnie kogoś, kim tak naprawdę nie byłam. Lepił kogoś, kim naprawdę nie byłam, bo ja kilkakrotnie, wiecie, takie słyszałam opinie, że jestem niestosownie ubrana, niestosownie powiedziałam, mój język nie jest na poziomie, a bądź na przykład rozdrabniam się, że drobnostki mówię, na przykład kwiatuszek, spodeczek, miseczka, falbaneczka, takiego typu słowa. Słyszałam często, dorośnij wreszcie, przecież to już Stara baba jesteś, a ty falbaneczka. To jest falbanka, kubek i miska. Więc zobaczcie, jak my łatwo dajemy się manipulować, a tymczasem nieprawdą jest to, ja ciągle jestem tą małą dziewczynką. I teraz powiedzcie mi, dlaczego my, mając w sobie to małe dziecko, dlaczego tak czasem jesteśmy dla siebie niedobrzy? Dlaczego się nie lubimy? Dlaczego się oceniamy? Dlaczego się mówimy, nie nadajesz się, jak ty wyglądasz, zobacz, tato ma piękne coś tam, włosy, wszystko, jest super dziewczyna, zobacz, jak ty wyglądasz, sierota i tak dalej. I tak to dziecko bombardujemy, tak odpychamy, tak szarpiemy. Dlaczego nie spojrzymy w lustro i nie powiemy, jesteś śliczna, jesteś piękna, kocham cię i będę cię kochać zawsze i wszędzie. I wszystko jedno, jak wyglądasz i jaka jesteś i kim jesteś, zawsze będę cię kochać. Słuchajcie, to jest tak niesamowite przeżycie, to co ja przeżyłam w ciągu ostatnich tygodni, że dlatego chciałam się z Wami tym podzielić, ponieważ tą radość z gotowania chwilowo nie mogę, gotuję tylko, tak jak mówiłam, dla potrzeb domu, ale chciałam się podzielić z Wami tym, jak warto jest właśnie odnaleźć w sobie to dziecko, poczuć się tym dzieckiem, wziąć za rękę i pobiec przez łąkę, zrywać kwiaty. Słuchajcie, jest to, nie chcę już się powtarzać, ale jest to tak wysokie i tak niesamowicie doznanie dla mnie, że nie da się tego po prostu opisać. No i tak kończąc pomału, nie dajcie się przerabiać nikomu na kogoś, kim nie jesteście. Jesteście cudownymi, pięknymi osobami. Musicie tylko zobaczyć w sobie to piękno i stańcie przed lustrem, uśmiechnijcie się do siebie szczerze i pokochajcie, bo naprawdę warto. No i na tym będę kończyła. Przesyłam Wam całe morze pozytywnej energii, wszystkiego najpiękniejszego i najlepszego, czego tam sobie tylko, co sobie tylko wymarzycie. Dajcie znać w komentarzach, czy podobały Wam się takie odcinki, czy chcecie, żebym jeszcze Wam poczytała. Tak jak mówię, jest 32 odcinki i myślę, że na każdy odcinek na pewno coś daje do przemyślenia. I nie mogę uwierzyć w to, że książka miała inne zamierzenie, a tymczasem zupełnie inaczej ją czuję. Napisałam już ją może około, nie wiem, jakieś 2 lata temu, czy coś takiego. Ale to gdzieś coś ciągle we mnie nie pasowało, nie tworzyło jednej całości. A teraz, kiedy to czytam i właśnie po tej medytacji chciałam się z Wami podzielić. Także dziękuję za to, że byliście ze mną. Dajcie znać, Czy Wam się podobało, to przeczytam Wam jeszcze jakieś inne odcinki i podzielę się z Wami moimi rozważaniami. Całuję Was wszystkich bardzo mocno, ściskam, przytulam i do usłyszenia. Pa!